Hmm. Co ten Karol tak długo robi, że go tu nie ma?
Chłopaki! Sorry, że mnie tak długo nie było, ale miałem coś ważnego do załatwienia.
Co chciałeś nam powiedzieć?
No ogólnie to jak wiecie, mamy problem z forsą.
Kto nie ma?
Dlatego przypomniałem sobie o istnieniu programu Milionerzy. Jego prowadzącym jest niezwykle popularny i empatyczny Hubert Hubański. Do dyspozycji mamy cztery koła ratunkowe. Telefon do przyjaciela, pół na pół oraz pomoc pół publiczności.
A czwarte?
Ciasteczko.
A co te ciasteczko robi?
Nie wiem, jeszcze nikt nigdy go nie użył.
No to spoko.
No właśnie przedtem, Krzyś, jak tu przyszedłem, rozmawiałem telefonicznie z producentami i wpisałem ciebie do najnowszego odcinka.
Zaraz, jak to mnie?
No normalnie, jako jedyny z nas zdałeś egzamin trzecioklasisty.
No dobra, ale kiedy to się zaczyna?
No tak, w zasadzie to zaraz.
Jak to zaraz?
W zasadzie to już.
Jak to już? Zatem, drodzy Państwo, zapraszam Was do czwartego odcinka piątej edycji programu Milionerzy. Przed Wami nasz dzisiejszy uczestnik. Powiedz coś o sobie. Kim ty jesteś? No nieważne. Oto pierwsze pytanie. Po czym nie ocenia się książki? A. Po fakturze. B. Po papierze. C. Po okładce. Czy D. Po smaku? No, oczywiście, że C. Po okładce. Gratulacje! Wygrywasz tysiąc złotych.
Nieźle mu idzie jak na start. Co nie, Jaś? Jaś.
Mhm.
Żeby pociągnął tak do końca.
Właśnie wygrałeś czterdzieści tysięcy złotych. Jesteś gotowy na pytanie specjalne? No jasne. Pytanie brzmi, czy wiesz, jaka jest odpowiedź na to pytanie? A. Wiem. B. Nie wiem. O kurde. No to nie wiem. Niestety błędna odpowiedź. Kurde! Wiedziałem! Ale ja serio wiedziałem.
Teraz już nieważne.
No to tak. Następne pytanie będzie muzyczne.
Ale to nie jeden z dziesięciu.
A, sorry, faktycznie. Zatem pytanie za sto dwadzieścia pięć tysięcy złotych brzmi: co to jest koło? A. Grupa ludzi o pewnych wspólnych zainteresowaniach. B. Element maszyny. C. Figura geometryczna. Czy D. tysiąc złotych.
To jestem zmuszony użyć koła ratunkowego.
Którego?
W zasadzie to został mi tylko telefon do przyjaciela. No to poproszę o telefon do przyjaciela.
Proszę o wykonanie połączenia.
No jak widać, nie odbiera.
Ale jak to?
No normalnie, może robi coś ważnego, nie wiem.
Ale to ta osoba nie jest w tej chwili w studiu?
Ale my nie mamy. W tym miejscu kończymy dzisiejszy program. Do zobaczenia jutro o dwudziestej w finałowym odcinku. Niestety przegrałeś.
Ale...
Koniec!
Hmm. Teraz to się naprawdę komplikuje.
Zostaje nam jeszcze jedna nadzieja. Jaś!
Co?
Startujesz w Milionerach.
Ok.
On coś wie?
Nie wiem. Jaś, w którym roku wybuchła druga wojna światowa? Jaś! Nie, musimy się wziąć do nauki.
Super, ale nie teraz.
Jaś, program jest już jutro. Co ty w ogóle na tym telefonie robisz?
Później się pouczymy. Teraz dajcie mi spokój.
Nie wytrzymam już. Tyle czasu, tyle godzin, a nadal nic nie łapię.
Nie, nie śpię, nie śpię. Co mówiłeś?
To jest niemożliwe, żebyśmy go przygotowali na jutro do programu. Nie.
Uczyłem go przez bite trzy godziny materiałów z podstawówki i totalnie nic nie rozumiem z tego.
Myślisz o tym samym co ja?
Że myszka Miki tak naprawdę nie ma szelków, tylko to są zwykłe guziki?
Co? Serio? Nie, nie! Możemy tym ciasteczkiem go zmotywować.
Stolicą jakiego kraju jest Bukareszt?
Rumunii.
Kto wygrał złotą piłkę w dwa tysiące siedemnastym roku?
Ronaldo.
Kto był pierwszym prezydentem U S A?
Michael Jackson.
Nie.
George Washington.
W którym roku wybucha rewolucja francuska?
tysiąc siedemset osiemdziesiąty dziewiąty.
Z jakiego powodu zmarł król Anglii Jerzy trzeci?
Arszenik.
Podaj łacińską nazwę morwy białej.
Mors Alba.
No, nie przypuszczałbym, że w zaledwie osiem godzin ciągłej nauki osiągniemy sukces. Chyba należy ci się nagroda, Jaś.
Ej, chłopaki, nie chcę przeszkadzać, ale jest już dziewiąta. Trzeba się zbierać.
Czy wszyscy zapięli pasy?
Wielki Zderzacz Hadronów.
Tak, możesz ruszać.
Hmm. Włączyć klimę?
Prawo Ohma.
Tak, możesz.
E, tutaj jest żabka, zatrzymać się?
Langusta pospolita.
Nie, nie muszę. Pamiętaj, Jaś, wchodzisz wraz z Hubertem Hubańskim. Podajecie sobie ręce i on mówi: dzień dobry, jestem Hubert Hubański, to jest program Milionerzy.
Jeszcze minuta i zaczynamy.
No i najważniejsze, jeżeli nie znasz odpowiedzi na jakieś pytanie, to po prostu poddaj się i zgarnij to, co już wygrałeś.
No właśnie, po prostu się poddaj.
Zaczynamy!
No, to my jedziemy do domu.
Tak, miłej zabawy.
Powodzenia.
Dzień dobry, ja nazywam się...
Hubert Hubański. A, przepraszam pana!
Coraz dziwniejsi są ci ludzie.
Myślisz, że mu się uda?
To jest Jaś, oczywiście, że nie. A więc pierwsze pytanie. Kto był pierwszym prezydentem U S A?
Michael Jackson.
Nie.
No Jaś! Ale tu nawet nie ma takiej odpowiedzi.
George Washington.
Dobrze.
Jej!
Jaś, nigdy w ciebie nie zwątpiłem. Zatem Jaś, przed tobą stoi ostatnie pytanie za milion. Jesteś na to gotowy? Zakładam, że tak. A więc pytanie brzmi, jak początkowo miał nazywać się kanał K R S Cats, obecny kanał Frylu? A. K R S Cats, B. K R S i Cats.
Przerabiałeś z nim ten temat?
No oczywiście, że nie. Skąd miałem wiedzieć, że będą pytać o takie pierdoły?
Poproszę ostatnie koło ratunkowe.
Czyli ciasteczko. W takim razie proszę o aktywowanie ciasteczka. Słuchaj, Jaś, w ciasteczku znajduje się podpowiedź do twojego...
E, sorry, coś mówiłeś.
Jaś, nie! Bierz co masz! Bierz co masz! I najważniejsze, jeżeli nie znasz odpowiedzi na jakieś pytanie, to po prostu się poddaj i zgarnij to, co już wygrałeś.
No właśnie, po prostu się poddaj.
Ja poproszę o to odpowiedź B.
Nie!
Poproszę o zaznaczenie odpowiedzi B.